Siemanko widzowie, dzisiaj pogramy sobie w <clears throat> też Sprunki, ale to będzie faza trzecia. Ponieważ faza pierwsza to jest ta faza, gdzie mamy normalnie, wiecie, dzień w ogóle. Faza druga, z tego co wiem, to jest właśnie ten świat, gdzie się kapelusz założy. A to jest trzecia faza i zobaczymy, co tutaj jeszcze jest złego. Więc od początku sprawdzamy. Nie wiem, co tym się Sprunki tutaj stało. O. O kurde. Dobra, musiało boleć. Stawiam pierwszy. O! Oren. Człowieku, co ci się odwaliło tu? O, chociaż cię ta dziura w brzuchu zatkała. Co ci się stało, ej? Mocno. Grubo nawet. On ma dosłownie Nie wiem, co mu się stało z twarzą. Lecimy. Jak wygląda Radi w fazie trzeciej? Uwaga. O. Z tego co widzę, to te rogi. On już nie jest powieszony. On se stoi. A nie, on jest chyba od dołu ma coś nabite. Nie wiem, ale z tego co widzę, <clears throat> to te rogi już mu wyrosły zamiast oczu. I dostał nowy język, jak widać. Więc dobra, idziemy dalej. To była chyba ta perkusja cała, nie? To było to... No wiecie, to ten, co miał na głowie talerz taki. O! No, chłop ewidentnie ktoś mu tym talerzem musiał tak od góry tak roztrzaskać wszystko. Bo jeszcze, z tego co pamiętam, w fazie drugiej on jeszcze miał połowę głowy. Teraz też ma połowę, ale ten talerz, nie wiem, co mu się stało. Ale według mnie on nie żyje. Teraz fanbot. Chyba teraz to była grzechotka. Tak. O, chopie, co? Dobra. Odliczanie do startu. Ej, nie, ale z tego co widzę, to teraz ma trzy oczy. W ogóle głowa jest dobra, dziwne. Kot.
O, ej, teraz kot odpala takiego basa, nie? Nie, czy on nie ma oka, czy co? Nie, on nie ma oka chyba. Tak to, nie no, było widać. Nie ma oka. Następny był kto? Mało widzę po tej... To chyba było wiaderko. No. O! To już ledwo żyje, nie? Niby jakiś kolec mu tam wyrosnął, a co tam. Tu w ogóle... Ja, dobra. Garnold. Mhm. Czyli tak się odzywa, z tego co widzę. W ogóle on ma te okularki roztrzaskane, rozwalone całe. A on pewnie dostał szkłem, dlatego ma takie czerwone oczy. A, teraz już Oren nie ma dziury. Patrzcie, Oren już nie ma dziury, bo on ma dziury. Zamienili się. Czy on się już wyzbył? Dobra. Hop, totalnie został rozwalony. Teraz tą sierść to ma tak zdrapaną, że już to... Dobra, nie chcę tego... Co to jest? Ale dłużej mi to podpowiada, kurde, jakaś kreska. Co? A! Misiek. Misiek chyba też zainfekowany. Ej, nie, to jest ten! To jest nowa wersja Garnolda. <laughs> Dobra, leci. Słońce. Wygląda strasznie, ale czy dźwięk jest straszny? Nie wiem. Na pewno widzę, że dosyć się wykręca. To jest jakaś, nie wiem, któraś tam gęstość, nie pamiętam która. O, trąbka! To była trąbka, nie gitara. No czemu gitara? Ja wolałem trąbkę. To w ogóle wolę taką jaką bigonkę sobie. Nie wiem, o czym mam sądzić, jeżeli dalej widzę po prostu zęby. A, drzewo, czyli już plakat został zdjęty. I... A, dobra, czyli u nich jest jesień aktualnie, z tego co widzę, bo ma czerwone liście. Teraz ten... O! Nie, chłop już tego tak ryja tego otworzył. Ja nie wiem. Ej, to jest nawet straszne. No wyobraź sobie, że nie wiem, wasz ulubiony kolega wam otwiera kurde ryja i w nim są kurde... Nie, chłop ma trzy gałki oczne w tym ryju. Znaczy nie. On ma łącznie 5, nie? Bo tam on się patrzy do góry. I ma... O, dużo zębów na pewno, nie chcę mi się liczyć. O! Związali...
Dobra. Chłop jest roztrzaskany. Totalnie. Ma zaklejoną taśmą swoją twarz i próbuje gwizdać z tego, co widzę. Jest jakieś ślady. Nie wiem, co mu się stało. Nie, kapelusz stracił. O, dobra. Kobel. No ale... Run? O! Czemu ta twarz wystawiona? Funtime, kurde, sruntime. Co? Wenda, co to jest na... Widzicie to na dole? Super obrazek. Co to jest? To jest... A, króliczek. A teraz... A ten? Kaptur? O, kaptur nie... Chyba dźwięk z fazy pierwszej tutaj jest. No, dźwięk z fazy pierwszej spowolniony. Kapelusz jest... Czekaj. Mogę kilka kapeluszów? Co jest? Czekaj. Ej, kapelusz jest dziwny. Nie wiem, ale z tego co widzę, kapelusz jest lazy, co nie? Jest leniwy. Więc dobra, w tej fazie trzeciej spróbujmy stworzyć jakąś piosenkę. Dobra, lećmy na razie po kolei, tak jak zawsze. No. Wiem, że mnie pewnie nie słychać teraz, ale... Bo nie jest mega głośno. Dobra, muszę... Wiem, że mnie pewnie nie było słychać. Komputer nie mam najlepszy, ale... Dobra. Polećmy sobie dalej. Gitarz jest tylko jedno. Jakiś... Co się z tym słońcem stało? Co się z tym słońcem? Widzicie to słońce na środku? Jak ono się pokrzyżowało? Co? Ej, jakiś ten... Mi się wydaje, że najbardziej poszkodowany był ten. Ewidentnie ten. Najbardziej zainfekowany ten. Żółty. Ewidentnie żółty. To nie działa. Więc kurde, nie wiem, co się stało z tym słońcem. Dobra, na czym to na tym chyba? Dobra, to jest... Dobra, i to jest wszystko.
It is party time. Dobra. Widzowie. To była faza trzecia. Przechodzimy do fazy czwartej. Także widzimy się w fazie czwartej. Na następnym odcinku. No. Na następnym odcinku nagram wam fazę czwartą. Pewnie ten odcinek jeszcze dzisiaj wrzucę, bo no, dobra. Widzimy się w fazie czwartej. Nie.